Mamy tyle pytań. Panowie, pytania na bok. Posłuchajcie mnie, bo mamy mało czasu. Nokia 3310 jest w złej kondycji. O czym ty mówisz? Nie rozumiemy. Czy kiedykolwiek zwróciliście uwagę na jej poziom naładowania baterii? Co z nim? Jest bliski zeru. Otóż to. Nigdy nie korzystała z pełnej mocy. Macie zadanie. Musicie odnaleźć świętą ładowarkę. Ale uważajcie, bo będą chcieli wam przeszkodzić. Ale gdzie zacząć te poszukiwania? Daj nam jakieś wskazówki. Nie mogę nic więcej powiedzieć. Wszystkiego dowiecie się w swoim czasie. Chwilę odsapnijcie, ale pamiętajcie, zło nie śpi. A teraz mnie tu nie było. Chłopaki, co jest grane? Wszystko jest dobrze. Chodź, poskaczemy z 10. piętra. Okej. Ale wiecie co? Ciągle mam wrażenie, że o czymś zapominamy. Nic nie przychodzi mi do głowy. Później nam się przypomni. Chodźmy już stąd. Dzwoń do niego. Naciesz się chwilą, dziadku. Hej, chłopaki, ja tu wciąż jestem.